Ej, chłopaki, wiem, że jesteście zmęczeni, ale wiecie, że dzisiaj jest mój dzień nagrywek. Tylko problem jest, że nie wiem, co nagrać.
Tak!
Może dwa cztery H spania, co? Że śpimy. dwa cztery H spania na kanapie.
Ooo! Ej! To jest dobry odcinek.
Może.
Co Zipek tam niesie?
Mam nowy dom.
No.
Tak więc zrobiłem nowe zasady.
Nie!
<laughs> Zasady do domu!
Serio?
To są zasady, nowe zasady domu. Proszę bardzo.
Dziewięć zasad!
Zaznajomcie się. Trzymaj.
Dobra, ej, e, ale czy każdy musi się stosować do tego?
Wszyscy, którzy przebywają w domu.
A, ale tu nie ma zasady, nie można iść spać w ciągu dnia na odcinkach, kiedy nagrywasz do innej osoby.
A.
I zakaz robienia pranków jest, Zipek, nie rób pranka, że idziesz spać! Zróbmy to inaczej w takim razie.
No.
Złammy wszystkie.
Ej, to jest
Tak.
Tylko że teraz on idzie spać dopiero, więc musimy iść sprawdzić, czy on śpi i złamać przy nim jakąś zasadę, ale losujemy.
dobry pomysł na odcinek. Ostatnią pranka. Pranka robimy na
Dobra, jemu robimy pranka, a teraz co? Nie możemy krzyczeć, bo usłyszy teraz. Chłopaki, a propos pierwszej zasady.
Zmiana. <laughs> Tak więc widzowie, w dzisiejszym odcinku łamiemy wszystkie zasady w naszym nowym domu.
I zostawcie suba na tym kanale oraz...
Koniecznie.
Łapkę w górę.
Oczywiście, że tak, żeby pojawiało się więcej odcinków.
Tak jest, łapeczka.
Żeby było szybciej, to proponuję się podzielić.
Ja utrzymujemy porządek w pokojach.
Złamania.
Ja to rozwalę tą zasadę, stary.
Okej.
O nie, bo to się złamie.
A, dlatego nie skaczemy po stołach, tak?
Ja właśnie to nie zmieniam swojej zasady, bo nie muszę nawet tego zdejmować. W sensie to łamię tą zasadę od razu.
Ej, nie, on to robi. Nie! Zipek, zipek. A, dobra, to jest też jako stół. No.
Skakanie po stołach nam się udało. Nie krzyczymy.
Nie krzyczymy!
Aaaa!
Ja... O, mam lepszy pomysł!
Weź to wyłącz!
Co? Nie umiem!
Wiem!
Którym? Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy, tak się krzyczy Ernest! Tak się krzyczy! Ale czekajcie, pozostała trzecia zasada do złamania. Utrzymujemy porządek w pokojach! Jazda!
Uuu! No, nieźle, Grzesiu, nieźle!
Ernest!
Ej,
To była przesada!
W razie czego, jeżeli Zipek tutaj zejdzie, to wtedy ja tutaj cały czas spałem. Ach, nic z tego nie robiłem.
Zmienianie butów już mamy zaliczone, Jack. Nowa chata, pierwsze co? W brudnych buciorach oczywiście.
Ej! No dobra, no, tak było.
Krzyk zaliczony. Porządek w pokojach też zaliczony na piąteczkę.
Na piątkę jest, tak.
Nie skaczemy po stołach, też zaliczone.
Uuu! No, zaliczone, no każdy stół został obskoczony, ten też.
Ej, panowie! Czy ja słyszałem krzyki?
No! Nie, ja spałem.
Nie, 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 wracamy do miejsca.
Nie no. Nie, stary, nikt tu nic nie krzyczał. Ogólnie yy, gadaliśmy o zasadach, nie? Ej! Co ty robisz?
O!
Oddawaj te baterie!
Ale spryciarz.
Wcale, wcale to nie będzie działało. Raz, dwa. Ja myślałem, że zadziała.
Łukasz, patrzę na ciebie.
Ej, dobra, panowie, bo jeszcze mamy... Nie gramy w piłkę.
Ja sędziuję.
To dawaj, gdzie jest piłka?
Ernest powinien być bramkarzem, by się położył. Ej, a gdzie jest bramka teraz?
Bramkarz broni tą
Ernesta nie trafić.
Dobrze!
Ty dawaj, wrzuć! Aaaa! Zipek się wkurzy.
Ale co teraz?
Chowaj, chowaj piłkę, chowaj piłkę.
O! O!
Eee.
Dobra, no będę szczery, potłukł się talerz, ale to przez przypadek.
Mam zdjęcie.
Ja go odkupię, ja go odkupię jak coś.
Jak do tego doszło? Co się stało?
Eee...
Nie wiem.
To jest! Co tu się stało?
Ej, podnosicie kamerę u mnie w pokoju? Eee...
Ja!
Chłopie, przygotowania do gamingu, przygotowania do gamingu, no.
Nie no, widzę.
Grzesiu, załamanie zasad!
Ała! Ej! Ej, ale on złamał też zasady, Zipek!
Strzelanie w kolegów, no trzech!
Ej, nie można grać w piłkę w domu, oddawaj.
Właśnie zakaz jest! To twoje
O!
Oddawaj, oddawaj.
zasady!
Przecież ja jestem w ciąży.
O, i bateria, jest!
Jest! Jeszcze dwie! Jeszcze dwie!
Oddawaj ją!
Ej chłopaki, bo ogólnie rzecz biorąc jestem już głodny. Zipek, w sensie zrobimy ci kanapki, idź se odpocząć, a my się kuchnią zajmiemy w tym momencie.
Tak.
Ale jak coś złamiemy, nie łamiemy przepisów, nigdy nie łamaliśmy.
E, ej, z kuchnią nic nie ma, ale Ernest strzelał we mnie pistoletem, więc to też zaliczamy. Dobra, jeszcze jeżdżenie wózkiem.
Uuu, jakim? Ej, Ernest uciekł.
Sklepowym.
Gdzie on jest?
Widłowy.
Oni szykują jakiś niecny plan w tym momencie. My nic nie robimy. Nic. A na dodatek właśnie szedłem po płyn.
Kompletnie.
Do mycia dup, do mycia blatów. Świeci się jak szyba, no to o, jak pięknie.
No zobacz. Jack, jeszcze jest jedna zasada.
No.
Zakaz jeżdżenia wózkiem. Więc to łamiemy.
Ej, ale o co im chodzi, że siedzą razem tam i pilnują nas? W sensie jak jakieś małe dzieci.
Gadają jakieś... Mi się wydaje, że oni coś mają, jakieś spotkanie, gadają już odnośnie.
Ej, zróbmy tak, żeby nas nie zauważyli. Czy musimy tam przejechać, żeby nas nie zauważyli.
Dobra.
Co oni tam robią?
Nic.
Tak serio?
Nie no, nic.
Czyli coś.
Nie, zupełnie.
Są tu? Są chłopaki?
Dobra, uciekamy szybko!
O nie! Ej, uważaj!
Czekaj.
O shit! Ej! Stój! Zamiatamy, sprzątamy!
Jedzie pan!
Serio? O nie, o nie!
O! Ale przypał! Jak ty tu wjechałeś, powiedz?
Grzesiek, znowu łamiesz zasady?
Jack wkopał mnie! Ej, ale to nie ja jeżdżę wózkiem, ja tylko siedzę w wózku.
Grzesiek, znowu w wózku wydurniasz się, co ty robisz? Jak to się stało?
Nie, weź podnieś!
Jazda!
O nie!
No i masz zabawę! Wykorzystał to teraz.
Dobra, to ja idę odhaczyć jeszcze jedną zasadę, bo już się udało jeszcze nie wózkiem. Została nam jeszcze muzyka głośna i zakaz robienia pranków. Ej, dobra, oni są za nami, a zostały nam jeszcze dwie zasady do złamania, więc idziemy obgadać pranka do Jacka pokoju.
No to jest.
Dobra, co można by było odwalić, stary?
Kurczę, stary, takie pranki, w sensie pranki to wiesz, zawsze są takie słabe. Wiesz o co chodzi, ustawione, wszystko jest, nie podoba mi się.
Tak, tak, tak. Wiesz, że ktoś otwiera drzwi, nagle mu spada niby doniczka czy coś, tak.
Tragedia, w sensie ja tego nie chcę, że ty też nie chcesz, żeby coś lepszego, więc trzeba wykminić coś, co ich może, wiesz, typu manekin powieszony gdzieś albo w jakimś miejscu i mówimy, ej, ktoś się włamał i mieszka u nas, wiesz, coś tak abstrakcyjnego, albo rozwalanie monitora, rozwalenie, ale...
Tak, no oczywiście, że tak. Coś takiego... Nie! <laughs> Rozwalić monitora, nie! Po długim czasie wpadliśmy na pomysł. Długim, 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 długim czasie e, wpadliśmy na pomysł.
Długim, długim, no.
E, czasami z chłopakami, wiecie, się rozciągamy.
ćwiczymy coś tam.
Tak jest.
E, I stwierdziliśmy, że poproszę Zipka, żeby mnie dociągnął trochę, a w międzyczasie włożę sobie makaron do ust, suchy, twardy i przegryzę go tak, żeby chrupnęło mi w kręgosłupie i będę udawał, że coś mi się stało po prostu.
O! A ja będę udawał, że dzwonię po prostu, że trzeba zadzwonić po karetkę i tak dalej.
I... Po, po, po karetkę. Tak, tak.
Ej, to jest dobre.
Tylko przeciwcie, czy dobrze, dobrze będzie słychać. To będzie mocne.
Ciebie to nie widziałem z miesiąc, stary. Co? Plecy?
No.
No dobra. Uwaga!
O kur...
Co to było?
Co to był za dźwięk?
O!
Ej,
Jezu!
Coś ty, coś ty mu zrobił!
chyba do... Chyba dobrze mu rozciągnąłem.
Ciekło widzę. Ale serio czy nie?
Stary!
Powiedz, serio czy nie?
Serio!
Nie ruszaj się, stary, coś ci będzie.
Weź, połóż się, serio.
O!
Zostań tak jak trzeba. Ej, serio, bo ja słyszałem, to nie było takie chrupnięcie zwykłe, to było takie przesrane chrupnięcie.
Normalne, wyliżę się.
Ała! Stary, ale gdzieś ty mnie złapał!
Złamał, nie złapał.
A, stary!
Ale serio cię boli czy nie?
No oczywiście, że tak!
Możesz wstać?
A!
Możesz wstać?
Serio, zadzwoń na, zadzwoń na pogotowie, serio!
Ale możesz wstać?
Nie, stary, nie wstanę, bo mi tak bolało i coś żeś mi docisnął akurat tam!
Dobra, nie rusz, nie ruszaj się, nie ruszaj.
Ej, mamy
Ernest.
Grzesiu, jest zakaz leżenia na podłodze, bo wilka dostaniesz.
Ej, nie da się ich zrobić, Grzesiek, nie da się ich zrobić!
Dobra, dobra.
Nie da!
Dobra.
Stary, jesteśmy youtuberami!
Tak.
Nie da się tego zrobić przy was!
Czemu on się spierdział i ja miałem myśleć, że jest mu coś poważnego? Bo o ten dźwięk to wam chodziło, jak puścił bąka, jak go przycisnąłem za brzuch, tak?
No. Ej! Y, tak, nie, nie, nie.
Nie, tak, znaczy tak i nie. Tak.
O, ogólnie...
Ej.
Ej, Grzesiu, jest zakaz prankowania!
Ja totalnie nie wiem, to był taki miszmasz, ja nie wiedziałem, czy to prawda, czy to nieprawda, już nie byłem pewien, nie?
O! Ej, nasza technika, żeby zryć beret po prostu.
Ale, ale miałem...
Szybciej, ja też, no szybciej go zrzucę.
Nie, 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 nie kładźcie.
Połamie się!
On się, on się...
Przecież Ernest skakał na tym.
Czemu Zipek ma się połamać?
No. On się już połamał.
O, o.
Zakaz frajerów i musicie iść z tego domu.
Zakaz łamania zasad. Zaliczone również sto złotych.
A. <laughs> O nie! Stary!
A faktycznie. To jest koszt twojego odcinka, Grzesiu. Musisz dać.
Dobra,
sto złotych.
sto do słoika.
stary, została jeszcze jedna zasada. Głośna muzyka! Ale jestem...
Aaaa! To ja idę po ten hajs!
Znowu mam tensa, nie mogę przestać, ej. Weź i dla mnie stówę!
Wywalony mam presję. O!
A wy widzowie zostawcie łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku. Yo!